To w części oficjalnej witam Państwa raz jeszcze wszystkich na HR Breakfast, drugim naszym spotkaniu, które realizujemy razem z Izą Markiewicz po to, żeby dostarczać jak najciekawszą wiedzę dla HR-u. Wszystkim Państwu, którym jeszcze się nie przedstawiłem, Rafał Broniarek, dyrektor naczelny miesięcznika Personel Plus. Jestem też dyrektorem segmentu do spraw rynku HR w Wolters Kluwer Polska. Przekazuję głos Izie, która wprowadzi nas w temat zarządzania wiedzy. Zapraszam do dyskusji i do dzielenia się swoimi doświadczeniami.
Dziękuję, Rafale, za piękny wstęp. Witam też serdecznie Państwa, jeszcze raz oficjalnie Iza Markiewicz. Wspólnie działamy z Rafałem na terytorium HR-u, współpracując merytorycznie, jeśli chodzi o teksty, ale też właśnie od półtora miesiąca wspólnie organizujemy HR Breakfast, który, mamy nadzieję, staje się platformą wymiany wiedzy, doświadczeń, czymś, co Państwa też będzie aktywować i naszym głównym celem jest to, żebyśmy rzeczywiście prowadzili aktywne spotkania, kiedy wspólnie mówimy o rzeczach, które nas interesują, z którymi się mierzymy, które chcemy poprawiać, udoskonalać, rozwijać. I tak naprawdę dla mnie te spotkania też są bardzo inspirujące i wiele się dowiaduję, także to jest niesamowite doświadczenie. Upraszczając zupełnie tą definicję, którą tutaj przytoczyłam, zarządzanie wiedzą to definiowanie, nazywanie tego, co posiada organizacja jako zasób, kapitał pewien, przekazywanie, ale też jej promowanie. W ogóle promowanie samego przekazywania wiedzy. I mam wrażenie, patrząc na projekty, które realizuję i też książki, które czytam i patrząc na cały proces mojego rozwoju, czytania o organizacjach i zderzając to rzeczywiście z praktyką, mam wrażenie, że promowanie i przekazywanie wiedzy jest największym wyzwaniem. Szczególnie jest to widoczne w organizacjach funkcjonujących w krajach, które przeszły zmiany społeczne, ekonomiczne, organizacyjne, a takim krajem jest niewątpliwie Polska. Zarządzanie wiedzą odbywa się na dwa sposoby. Jedna to jest strategia kodyfikacji, czyli spisujemy, mamy do tego systemy, tu jest oczywiście cała technologia, zaplecze. <clears throat> Pytanie tutaj dla mnie jest takie, dlaczego pracownicy mają tą wiedzą się zainteresować? No i dochodzimy do kultury organizacyjnej, która w ogóle dla mnie jest nieodłączna z tematem zarządzania wiedzą. Albo kultura organizacyjna to promuje, Jest to wpisane w jej podstawowe założenia wartości, ale też przejawy, czyli system, którym operuje organizacja, jest spójny z założeniem, że promujemy wiedzę, no albo to po prostu nie działa. I często niestety widziałam przypadki, kiedy po prostu nie działało. Świetnie to było skodyfikowane, opisane, organizacja dokładnie znała swój kapitał intelektualny i wiedziała narzędziowo, jak zarządzać wiedzą, natomiast ona nie była zarządzana, ponieważ tak naprawdę z tej wiedzy pracownicy nie korzystali. No i strategia personalizacji, czyli wiedza zostaje przy osobie, ona nie jest kodyfikowana, tu się stawia na kontakt osobisty, personalny, czyli takie trochę promowanie postawy mentora w organizacji.
Właśnie te wyzwania, o których Pan tutaj powiedział, stoją przed nami jako tymi osobami, które mają wspierać, tak, i menedżerów liniowych, i osoby generujące biznes, bo przecież nasza rola jest w wsparciu w generowaniu biznesu, a nie przekładaniu kartek, czy mam wrażenie, to jest moja subiektywna opinia, tylko spisywaniem jakichś rzeczy, które nic nie wniosą, tak? Chyba większą wagę w mojej tutaj skromnej ocenie mają nawet te nieformalne kanały transferowe, tak, które generują biznes, które dają naprawdę realne wsparcie.
Z mojego tam parunastoletniego doświadczenia jako dyrektor personelu mam graniczące z pewnością przekonanie, że w większości firm podaż wiedzy jest większa niż popyt na nią. I to jest główny hamulec. Po prostu nikt tej wiedzy nie potrzebuje, więc po co ludzie mają się nią dzielić? Oczywiście zarząd stoi przed bardzo trudnym dylematem. Czy oni będą popierać te projekty, będą w nie inwestować pieniądze, czas i tak dalej, nie mając kompletnie przekonania, że to ma biznesowy sens? Czy lepiej od razu powiedzą, drodzy Państwo, nie, jeżeli z analizy wyjdzie nam, że mamy po prostu nadmiar ludzi i nadmiar inicjatyw, i nadmiar wiedzy, i w ogóle nadmiar potencjału, czyli generalnie nadpotencjał w organizacji, no to po prostu z pewnymi osobami się trzeba będzie pożegnać i to może lepiej to zrobić od razu i wtedy, kiedy my nad tym panujemy, a nie wtedy, kiedy ci ludzie już kompletnie zepsują atmosferę i będą działać na szkodę firmy. Nie mamy pewności, czy rozwój personelu w ogóle jest na korzyść firmy. Nie mamy pewności.
Wiesz, bo to trzeba rozmawiać z właścicielem, a nie z zarządem.
Tak, i
Prawda? Bo zobacz, jaka jest perspektywa zarządu, tak? Jednak te cele krótkoterminowe przeważają. Takie mamy czasy. Nie? Więc ja myślę, że rozmawiając o takich projektach właśnie dalekosiężnych, rozwojowych, trzeba z właścicielem rozmawiać. Tak? Jeżeli jest rozdrobniony, no to rzeczywiście ciężko.
Natomiast nie do końca mogę się zgodzić z tym, że Właściciel poprzez niego później zarząd będzie miał jedną stałą koncepcję przez dłuższą perspektywę czasową, co będzie budowało wartość dla firmy. A to oznacza, że postawa menedżera nie powinna być bierna, bo on poprzez bycie blisko, czy to rynku, czy to klientów, może modyfikować, czy wpływać na modyfikowanie też spojrzenia właściciela danej firmy. To znaczy ja się z tym na co dzień spotykam, bowiem pewne rzeczy, które realizujemy i pomysły, które się pojawiają, modyfikują także rozwój strategii. Strategia nie jest czymś, co zostało ustalone 5 lat temu i zostaje cały czas realizowane dokładnie tak, jak to sobie właściciel wymyślił, bo uważał, że to byłoby najlepsze rozwiązanie, tylko właśnie poprzez interakcję z menedżerami i to nie tylko będącymi w firmie od dłuższego okresu, ale pojawiającymi się w firmie z biegiem lat i tym know-how, który też absorbujemy z zewnątrz, następuje modyfikacja strategii.
Tak, ale kolejność jest taka. Najpierw modyfikuje się strategię, potem się ją przekłada na jakieś koncepcje takie, co robimy, a dopiero potem jest przestrzeń dla wiedzy.
Zgadza się. Z tym, jakby z jedną gwiazdką, że menedżer nie powinien tylko i wyłącznie rozeznać się, jak on wpisuje się w budowanie wartości dodanej dla firmy, ale też wychodzi z pewnego rodzaju inicjatywą to, co moglibyśmy zrobić, czego jeszcze dzisiaj na przykład nie robimy, czego jeszcze dzisiaj nie widzimy z perspektywy organizacji, żeby jednak tę wartość budować.
Tutaj, jak widzą Państwo te nasze menu i agendę, to ja trochę opowiem bardzo krótko tak naprawdę o tym, jakie w ogóle pojawiały się pomysły w naszej organizacji na zarządzanie wiedzą. Ja chciałabym jednak podkreślić tutaj słowo zarządzanie, bo rozmawialiśmy o różnych formach wymiany wiedzy. Wszyscy doskonale wiemy, że rozwój, <laughs> znaczy można go wspierać, tak? On może mieć jakieś nieformalne swoje tutaj pole działania, natomiast ja będę podkreślała słowo zarządzanie, czyli jakby świadome kreowanie przez kadrę menedżerską, zarząd tego wszystkiego, co z wiedzą jest związane i takiego podsycania tej kultury właśnie wiedzy. My sobie postawiliśmy też taki cel, że to, co my zrobimy u siebie, stanie się później benchmarkiem dla przygotowania szkół profesjonalnych w innych obszarach. Czyli bardzo często jest tak, że zaczynamy od budowania szkół profesjonalnych dla innych biznesowych obszarów, a my zrobiliśmy na odwrót, tak? Przećwiczmy to na sobie.
To znaczy, może to też było tak, że my mieliśmy już taką szkołę profesjonalną dla sprzedaży, no bo jakby najbardziej naturalny kierunek, tak, żeby zrobić szkołę. Ona działała, ona działa od wielu lat, zresztą też ją jakoś tam wdrażałam wiele lat temu.
Natomiast teraz jakby ona zaczęła, znaczy, ale rzeczywiście już jakby kolejne szkoły są zrobione właśnie dla jakby w oparciu lub w kontraście lub w dyskusji lub rozwijając pomysł, który był tutaj.
Mhm.
Bo wszyscy w HR-ze byli zaangażowani, więc osoby, które miały nagle tworzyć te szkoły w biznesach, były już miały swoje własne doświadczenia i przemyślenia na ten temat.
Bo same były w swojej szkole profesjonalnej, tak?
W związku z tym czuły te wszystkie mechanizmy, którym są poddawani inni.
Mhm.
Więc mieli okazję też nie wdrażać pomysłów, które były właściwie nienaturalne, teoretyczne, bo często jest taka tendencja, żeby HR tutaj coś wymyśla znowu, tak?
Teoretycznie często. Mhm.
Więc to był nasz cel, żeby to było jakby właśnie przećwiczone, doświadczone.
Naszą szkołę profesjonalną dla HR-u, która funkcjonuje, działa i o której opowie bardziej szczegółowo Ania, nazwaliśmy HR Campus. Idea była taka, że jest ona dedykowana każdemu pracownikowi HR-u. Prowadzimy badanie satysfakcji pracowników systematycznie, natomiast takie zmiany, one nie dzieją się po pierwsze w krótkich okresach czasu, a po drugie ciężko powiedzieć, że akurat HR Campus wpłynął na pracowników HR-u. Natomiast jeżeli byśmy chcieli zanalizować ten krótki czas 2009-2010, to akurat w obszarze HR-u zmiana jest ogromna. To znaczy tam na przykład odsetek przywiązania
O właśnie, to było moje pytanie kluczowe.
pracowników jest przynajmniej, ja teraz nie powiem dokładnie, ale na pewno powyżej 10 punktów procentowych wyższy od średniej w firmie.
No właśnie.
I wyższy też, nie wiem o ile, bo nie będę teraz tutaj Państwa kłamać, ale jest na pewno zdecydowanie wyższy w stosunku do 2009 roku.
Mhm.
To była bardzo duża zmiana.
O to chodziło właśnie.
Natomiast pytanie jest takie, czy na pewno jest to wpływ tylko HR Campusa? No nie, tak, bo jest
Dokładnie.
No nigdy nie jest to jednoznaczne, to jest ilość elementów wpływu, oczywiście.
masa innych rzeczy. Tak. U nas jakby też była taka sytuacja, że zmienił nam się ten główny właśnie szef, który myślę, że tutaj miał bardzo dużą rolę akurat jeżeli chodzi o takie kształtowanie, modelowanie pracowników. W związku z tym powiedziałabym, że jest to wynikiem wielu czynników, ale jednym z nich na pewno był HR Campus. Pewnie będzie odpowiedź też na trochę Pana wątpliwości, czy zarząd jakby ma wątpliwości i dlaczego nie miał tych wątpliwości, godząc się na taki projekt w HR-ze. No więc właśnie w naszej strategii gdzieś nawet czasami śmiejemy się i mówimy, że przestaliśmy być firmą właśnie nastawioną na klienta, a staliśmy się firmą nastawioną na pracownika, tak? I to jest nasza strategia na najbliższe lata. Ma ona bardzo silny oczywiście związek właśnie z wydarzeniami we Francji. W związku z tym cała grupa gdzieś zaczyna fokusować się właśnie oczywiście, nie zapominając o kliencie i tutaj jakby to jest absolutnie aspekt podstawowy, na działaniach wymierzonych właśnie dla pracowników, tak? Wymierzonych to jest złe słowo, no, kierowanych do pracowników. Tak, żeby ten pracownik był zaopiekowany w jakimś tam stopniu większym niż we wcześniejszych latach.
Drodzy Państwo, ja już bym chciał zamknąć tą oficjalną część dyskusji, żebyśmy mieli jeszcze czas na networking, ale też na to, żebyśmy mogli nagrać jeszcze kilka Państwa wypowiedzi oddzielnie.
Zjedzenie czegoś. <laughs>
Bardzo dziękuję za żywą dyskusję. Tematu oczywiście nie wyczerpaliśmy, bo to jest wielki zasób.
Mhm.
Ale myślę, że i wcześniejsze nasze wprowadzenie dotyczące zarządzania wiedzą i prezentacja Państwa dotycząca projektu w Orange były bardzo ciekawe. Ja osobiście nieco się zgadzam z Panem Robertem, jeśli chodzi o te biznesowe podstawy tego typu projektów, ale myślę, że jakbyśmy kontynuowali, to byśmy nie wyszli stąd <laughs> po kilku godzinach i pewnie wnioski nie byłyby dalej jasne. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za
No ale to jest najciekawsze.
Dziękujemy bardzo.
dyskusję. Zapraszam już teraz na kolejne spotkania, które będziemy realizować w tej formule.
Kolejne 9 lutego.
Kolejny już 9 lutego będziemy wysyłali zaproszenie.
Potem 9 marca.
Tam będziemy, na kolejnym spotkaniu będziemy akurat mówili o systemach Comp and Ben i wpływie na zaangażowanie i motywację pracowników. Już teraz zapraszam. Dziękuję za udział w dyskusji. Zapraszam jeszcze do skorzystania może ze śniadania nieco już spóźnionego, myślę teraz, ale może
Dziękujemy bardzo. Teraz możemy
Brunch, teraz brunch.
jeszcze.
brunch.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Ja najpierw chciałam podziękować za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie, ponieważ zarządzanie wiedzą jest tematem niezmiernie istotnym i od lat poruszanym. Wydaje się czasem tematem być może, który wydaje się niektórym mało istotny albo wręcz niepotrzebny. Z mojego punktu widzenia, z mojej perspektywy biznesowej uważam, że jest to niezwykle istotny aspekt rozwoju, budowania przewagi konkurencyjnej, kształcenia się, ale i postrzegania swoich nowych możliwości w ramach struktury organizacji. Dzielenie się wiedzą formalne i nieformalne, wysoce cenne w momencie również dużych rotacji, kiedy odchodzą pracownicy, ale wiedza pozostaje. Nasze know-how jest budowane w ramach struktur przez wiele lat, udoskonalane i dostosowywane do rynku. Także mam nadzieję, że tego typu elementy staną się trendami w przekazywaniu wiedzy, dzieleniu się nią bez obaw, wychowywaniu tych, którzy mogą zająć nasze miejsca. Dziękuję.
Również dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Zarządzanie wiedzą w organizacjach jest to temat bardzo istotny przede wszystkim dla instytucji takich jak firmy doradztwa finansowego. Właśnie wiedza to jest ten produkt, który musi być najwyższej jakości, chcąc móc doradzać klientom. Dlatego tak bardzo cieszę się, że mogłem brać udział w dzisiejszej dyskusji, ponieważ była ona bardzo inspirująca. Każde działanie HR-owe musi być absolutnie powiązane także z dodawaniem wartości dodanej, generowaniem wartości dla firmy i różne spojrzenia, jakie dzisiaj w trakcie dyskusji mieliśmy okazję obserwować, pokazują, że z perspektywy zarządów, a także właścicieli organizacji, Zarządzanie wiedzą musi powodować konkretne, wymierne korzyści, czy przynosić konkretne korzyści dla organizacji. To się dzieje w wielu różnych programach, to znaczy badanie tych wartości jest mierzone, niemniej jednak także dzisiejsza dyskusja pokazuje to, że w jaki sposób będzie <clears throat> pomiarowany przyrost konkretnej wartości dla organizacji, jest to rzeczą trudną i warto o niej dyskutować. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję za zaproszenie na to spotkanie. Było to jakby pierwsza okazja, kiedy mogłyśmy się podzielić z innymi praktykami tym programem. Nie na poziomie grupy, bo takie prezentacje się odbywały, ale też na poziomie tego rynku naszego lokalnego HR-owego. I tak jak już wcześniej wspomniałam, te dyskusje bardzo pokazały nam, jak różny może być odbiór różnych programów i pomysłów na zarządzanie wiedzą. Ja może się skupię jeszcze raz na tym, żeby powiedzieć, jaki był cel tego programu. Otóż biorąc pod uwagę, że TP i PTK łącznie ma dość spory HR, który bardzo różny kulturowo, celem było po pierwsze podwyższenie wiedzy, standardów działania HR-u, ale również podniesienie efektywności, tak aby w efekcie HR-owiec, który pracuje w tak rozproszonym i wysoko wyspecjalizowanej firmie, nabył wiedzę, która pozwala mu w sposób bardziej kompleksowy obsługiwać większą liczbę procesów niż tylko, powiedzmy, jeden, za który odpowiada. Drugim takim działaniem standaryzującym było przeszkolenie właśnie wszystkich pracowników z takiego tematu jak doradcza rola HR-u. Właściwie każdy pracownik miał okazję odbyć szkolenie, które w tej chwili będzie wdrażane jako pewien standard pracy HR-owca. Oczywiście przedefiniowany na każde stanowisko trochę inaczej, ale chodziło nam o to, żeby pokazać wszystkim pracownikom HR-u, jakie oczekiwania mamy w stosunku do każdego z pracownika z osobna, mówiąc o sposobie funkcjonowania, sposobie zwracania się do osób, które do nas adresują pewne pytania, tak aby w efekcie rzeczywiście można było wtedy tworzyć wartość dodaną, tak, żeby to nie była sytuacja tylko usługodawcy, który pewne działania dostarcza w reakcji na, tylko rzeczywiście osoby, która jest w stanie zaproponować pewne rozwiązanie, bo ma wiedzę i umiejętności. To tyle.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Znaczy ja powiem tak, generalnie jestem przedstawicielem firmy Vattenfall Heat Poland i z naszego punktu widzenia zarządzanie wiedzą jest tematem bardzo aktualnym i czymś, czym się staramy zarządzać i co staramy się wdrażać. Między innymi mamy taki mentoring pracowniczy, to jest już druga edycja I pracownicy bardzo chętnie zgłaszają się do tego programu mentorów. Oni też mają cykl szkoleń, te szkolenia potem też są przekazywane szkołom partnerskim. Mamy dwie szkoły partnerskie, to są dwa technika, jedno jest w Radomiu, drugie w Warszawie i tam nasi pracownicy ze swoimi warsztatami wchodzą i przekazują wiedzę młodym uczniom, którzy będą też u nas teraz już na praktykach i będą tą wiedzę wdrażać i mogą móc ją też tak praktycznie tak sprawdzić w naszej firmie. Zarządzanie wiedzą, też program rozwojowy, którym ja się zajmuję w Departamencie Zakupów. On oparty jest na kompetencjach jak najbardziej i na rozwoju i na poszerzaniu tych kompetencji, ale tam bardzo duża rola polega na przekazywaniu wiedzy, dzielenie się tą wiedzą i zapisywaniu pewnych rzeczy, tworzeniu pewnych instruktaży stanowiskowych, bo to są pracownicy, którzy mają wieloletnie doświadczenie i w organizacji, i w samym Departamencie Zakupów. I to jest nasz zasób, którego my nie możemy stracić. Program jeszcze trwa, jesteśmy dopiero tak przy końcówce jego, więc też ciężko powiedzieć, co dalej pracownicy będą z tym dalej robić, bo to, że w programie mają pewne zadania i pewne rzeczy się dzieją, to jest jedno. Mi też zależałoby na tym, żeby to było jakaś ciągłość i żeby coś się tam zadziało troszkę dalej. Także temat ważny, istotny i myślę, że warto poświęcić mu czas.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kilka słów podsumowania tej bardzo ciekawej dzisiejszej debaty. Ja powiedziałabym tak, mówiliśmy cały, cały czas o wiedzy, natomiast wiedza i w tym kontekście była też tutaj rozumiana, wiedza to również umiejętności. Umiejętności pracowników, które powodują, że organizacja staje się organizacją konkurencyjną. Kryzys, który mieliśmy w 2008-2009 roku, który być może jeszcze trochę odczuwamy, pokazał, że najlepiej radzą sobie te organizacje, które najszybciej umiały dostosować się do zmian, do zmieniającej się rzeczywistości i które umiały wykorzystać umiejętności swoich pracowników i odpowiednio zagospodarować ich tak naprawdę przypisując często ten swój, mówiąc nieładnie, zasób ludzki do nowych zadań. Czyli wiedza i umiejętności to jest również szereg umiejętności, które nie wiążą się z czymś, nie są czymś bardzo twardym i mierzalnym. To jest również szereg umiejętności miękkich, umiejętność adaptowania się do określonych zmian.
I jakby w tym kontekście szkolenie, rozwój i dzielenie się wiedzą w organizacjach będzie cały czas jednym z kluczowych czynników, który będzie decydował o tym, czy organizacja jest konkurencyjna, może stać się liderem w swojej branży, może stać się tak naprawdę ekspertem w swojej dziedzinie, czy będzie musiała tak naprawdę znaleźć dla siebie jakieś inne miejsce. Dziękuję.